To nie jest zwykły park, bo parków mamy w Krakowie całkiem sporo, coraz więcej. Zarząd Zieleni Miejskiej naprawdę wykonuje kapitalną robotę, bo to już siedemdziesiąt sześć parków miejskich, czterdzieści sześć parków kieszonkowych. Naprawdę ten postęp jest widoczny gołym okiem, ale tutaj mamy park, który nie tylko jest zielenią, ale jest też przestrzenią, która mogła wyglądać zupełnie inaczej. Mogła wyglądać zupełnie inaczej, bo tutaj były koncepcje na parki, były koncepcje na różne dziwne pomysły. Na szczęście konsultacje, mieszkańcy, dyskusja, debata, no i mamy park, który łączy Grzegórzki z, ze Starym Miastem.
To jest, można powiedzieć, pierwszy tego typu park w Polsce, gdzie pod przestrzenią kolejową, gdzie wcześniej był nasyp, urządziliśmy park dla mieszkańców wielofunkcyjny. Mamy tu bardzo dużą strefę dla dzieci, której bardzo brakowało w tej dzielnicy. W dalszej części mamy strefę relaksu, taką strefę, gdzie możemy się zatrzymać, strefę spokoju z dużą ilością kwiatów, z dużą ilością krzewów, w której możemy właśnie wypocząć, zatrzymać się, poczytać książkę, bo również w tej części znajdują się miejsca, gdzie możemy się wymieniać książkami. Miłośnicy psów, właściciele zwierząt znajdą tu psi wybieg. Nieduży, bo też ten teren musieliśmy jakoś sprawiedliwie podzielić pomiędzy różnych użytkowników, ale psi wybieg tutaj również ma swoje miejsce, on jest wyposażony, więc możemy swobodnie tutaj wypuszczać psy i spędzać właśnie aktywnie czas z czworonogami.